We wspólnej wędrówce przez życie oczywiście bardzo ważne jest, by szukać siły u Pana Boga, by angażować Pana Boga w swoje życie i by iść przez życie nie tyle swoimi siłami, co siłami Pana Boga. I stąd dlatego tak ważne jest, by umieć klęknąć, by szukać tych okazji do odpoczynku przy Chrystusie, do tego, by przy Nim nabrać sił, by się zapytać, co dalej, by szukać mądrości Bożej. No bo to nie swoimi siłami człowiek posuwa swoje życie naprzód, osiągając kolejne cele, ale i nie swoimi siłami możemy zdobywać się w Królestwie Bożym, to znaczy w poszukiwaniu Pana Boga. I dlatego ważnym jest, by siebie nawzajem omadlać. I małżeństwo, rodzina to ta wielka łaska od Pana Boga, modlitwy za siebie nawzajem. Tak więc nawet gdy jeden ze współmałżonków gdzieś tam utyka, jest w jakimś kryzysie, to drugi współmałżonek, najbliżsi, no są zobowiązani do modlitwy za siebie. Dlatego głównym zadaniem małżonków jest wzajemne uświęcenie się, pomoc w osiągnięciu Królestwa Bożego. I w tym wszystkim tak wprost ważna jest modlitwa, bo małżeństwo jest rzeczywistością, która przekracza ludzkie mniemania, ludzkie normy. Małżeństwo z miłości, bo miłość jest tą rzeczywistością, która jest ponad ten świat, jak uczył święty Jan Paweł II, jest takimi skrzydłami, które pozwalają wznieść się ponad to, co ludzkie i być bliżej Pana Boga i Go poznać. I dlatego miłość potęguje się przez wzajemną modlitwę i sakrament małżeństwa, małżeństwo katolickie jest zobowiązaniem do wspólnej, wzajemnej modlitwy za siebie nawzajem i jest dosyć kulawy to ten związek, który jest oparty tylko o siły duchowe jednej strony i dlatego trzeba nawzajem za siebie modlić, pilnować tej modlitwy, szukać relacji z Panem Bogiem, bo naprawdę warto. Udane małżeństwo to już tu na ziemi namiastka nieba, a później tam Królestwo Wieczne. Dlatego ta nieraz chwila, moment przy Chrystusie nie dość, że pomaga w tych praktycznych sytuacjach, to jeszcze prowadzi do zbawienia. I Pan Bóg otwiera serce na to, w którym momencie, w którym miejscu On jest, w których rzeczywistościach, by być człowiekiem szczęśliwym.